Puść! Puść go! Zapraszamy na kolejne słówko.
Kiedy myślimy o salezjanach, mamy przed oczami ładnie ubranych księży w białych koszulach, z grzecznie, pracuj- z grzecznie pracującą młodzieżą w oratoriach i modlącą się w kościele. Ale to nie jest pełny i prawdziwy obraz salezjanów. Ksiądz Bosko, zakładając ten zakon, miał na myśli swoich następców, którzy będą wychodzili na ulicę i zbierali taką młodzież, która tam właśnie rozrabia, która musi zbierać pieniądze od ludzi na chleb, która musi szukać sobie mieszkania, bo nie mają tego. I właśnie to jest głównym celem tak wielkiego dzieła, jakim są salezjanie. Zbierać tych rozrabiaków, którzy potrzebują miłości i którzy potrzebują wsparcia. A przecież każdy z nas powinien to robić, bo wszyscy jesteśmy księdza Bosko.